Cześć, witam wszystkich. Powoli, bardzo dużymi krokami zbliżamy się do kolejnego sezonu szczupakowego, sezonu 2024 i myślę, że jest to już taki dobry moment, aby powoli rozpocząć właśnie przygotowania do majówki, aby zacząć przeglądać swoje pudełka, uzupełniać braki i uznałem, że jest to również dobry moment, aby powiedzieć Wam kilka słów na temat nowości. Jeżeli chodzi o gumę szczupakową, jest to zupełnie absolutna nowa odsłona znanej i cenionej już przez wielu spinningistów, szczególnie tych, którzy łowią właśnie szczupaki, przynęty Abu Garcia ze stajni Svartzonker MCPike. W tym sezonie mamy zupełnie nową odsłonę tej przynęty i powiem Wam kilka słów na początku o tej przynęcie, a następnie ogłoszę taki krótki konkurs zabawy, w którym właśnie do wygrania będą trzy takie zestawy tych nowych MC Pike'ów. Zacznę może po kolei, jeżeli chodzi o te przynęty, rozmiary i wagę. Największa z tych przynęt 25 cm, w tym przypadku będzie to 131 gram. Następnie przynęta w rozmiarze 21 cm i żeby Was nie skłamać 87 gram. No i najmniejsza jest to rozmiar dla tych, którzy łowią trochę mniejszymi przynętami, 17 cm i w tym przypadku jest to 48 gram. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to tak jak widzicie, no, kolorystyka jest bardzo szeroka i również interesująca, bardzo fajne kolory, bardzo fajne malowania, począwszy od tych takich powiedzmy naturalnych kolorów, o proszę bardzo, ale mamy również w ofercie, no bo wiadomo, że czasami trzeba tymi kolorami żonglować w cudzysłowie podczas łowienia i sprawdzać, które kolory obecnie powiedzmy nam się bardziej sprawdzają. Są również kolory bardziej agresywne, także myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Ale jeżeli chodzi o innowacje, są dwie rzeczy, które powinny Was zainteresować i myślę, że które są bardzo ciekawe. Zacznę może od pierwszej. Każda z tych przynęt, oprócz tego oczywiście, że jest wykonana w technologii 3D, czyli mamy no, powiedzmy dobrze odzwierciedlone skrzela, duże oczywiście oczy, płetwy, zarówno grzbietowe, jak i brzuszne, ale każda z tych przynęt ma takie mocne, wygłębione wcięcie, przez co podczas nawet bardzo wolnego prowadzenia przynęta ta, uwierzcie mi, bo ja już ją testowałem w poprzednim sezonie, stawia bardzo mocny opór w wodzie, a co za tym idzie również fala hydroakustyczna, która jest jakby tworzona przez tą przynętę, jest stosunkowo większa. Jak wiemy, szczupaki mają bardzo mocno uwrażliwioną linię boczną i potrafią wyczuć pracę przynęty, czy to tam powiedzmy, nie wiem, przemieszczającą się rybę z bardzo dużej odległości. Ale następna innowacja, ciekawostka, która została wprowadzona w tej przynęcie, myślę, że powinna Was jeszcze bardziej zainteresować. Chodzi o to, że każda z tych przynęt ma wymienne tak zwane smek dyski. Są to takie po prostu dyski, które Wymieniamy sobie w zależności od tego, jaką mamy przejrzystość wody, jakie mamy obecnie warunki atmosferyczne, czy to jest niebo pochmurne, czy to jest niebo słoneczne. Możemy jakby te właśnie smekdyski dostosowywać do warunków, które obecnie mamy. I w zestawie mamy tak, dwie gumy, każda z tych gum oczywiście ma już sobie również smekdysk oraz trzy dyski o różnej kolorystyce w zestawie, także śmiało możecie to sobie właśnie wymieniać. Jeżeli chodzi o wymianę, po prostu tutaj mamy nacięcie na ogonie, wyciągamy bardzo sprytnie tego dysk, następnie go wkładamy z powrotem, absolutnie to nie niszczy przynęty, a myślę, że to jest fajna rzecz, szczególnie wtedy, kiedy musimy trochę pokombinować nad wodą, kiedy musimy trochę jakby zwiększyć atrakcyjność tej przynęty. Także wymienne smekdyski oraz oczywiście mocne, wyżłobione wgłębienie na przodzie przynęty. No i teraz krótki konkurs, zabawa, która zarówno będzie obowiązywała na moim kanale YouTube, jak i również na moim profilu facebookowym, bo ten filmik zostanie udostępniony również na moim Facebooku. Po prostu w komentarzach pod tym filmikiem albo w komentarzach pod postem, który pojawi się na Facebooku, napiszcie kilka słów, dlaczego szczupak jest to król wód. Czym wypowiedź, czym komentarz będzie ciekawszy, bardziej atrakcyjny, bardziej żartobliwy, tym dla Was lepiej. A ja wybiorę spośród wszystkich osób trzy osoby, do których trafi. Do pierwszej osoby trafi taki zestaw MC Pike'a w rozmiarze 25 cm, druga osoba ode mnie otrzyma zestaw w rozmiarze 21 cm, no i trzecia osoba otrzyma ode mnie przynęty w rozmiarze 17 cm. Zabawa trwa do 17, powiedzmy dobrze, do 10 kwietnia, a po 10 kwietnia ogłoszę na moim Facebooku albo na YouTubie, myślę, że zarówno tu, jak i tu, kto te przynęty ode mnie zgarnia. Także słuchajcie, ja Wam życzę pięknego sezonu. Myślę, że warto zainteresować się nowym MC Pike'iem, bo naprawdę bardzo fajnie pracuje. Ja już złowiłem w poprzednim sezonie kilka ryb na te przynęty. No i oczywiście ten sezon szczupakowy to będzie dla mnie właśnie testowanie również tej przynęty. Także ona będzie ze mną jeździła w pudełku zawsze tam, gdzie będę jechał na szczupaki. Trzymajcie się, życzę Wam powodzenia, zachęcam do udziału oczywiście w zabawie. No i widzimy się nad wodą. Hej!